Ten mężczyzna szuka afrodyzjaku, który niektórzy nazywają naturalną wiagrą. Jeden fałszywy krok i upadek wynosi cztery tysiące pięćset metrów. Dolina Padatal to jeden z najbardziej odległych regionów Szamu i Kaszmiru. Manoadal jest jedynym w swojej małej wiosce, który odważa się zbierać Shilajit. Dziś o tym porozmawiamy. Wyrusza ze swoim synem Lakshmi i przyjacielem Adityą. Wspinają się na wysokość dwanaście tysięcy stóp, to tam w Himalajach powstaje Shilajit. Po dziesięciu godzinach wspinaczki mężczyźni zauważają pewne złoża. Teraz Manoadal pracuje sam, używając tylko własnego ciała, by się podtrzymać. Shilajit jest twardy jak cement, więc potrzebuje dłuta, by go rozbić. Shilajit ma swoje korzenie w medycynie ajurwedyjskiej, która powstała ponad trzy tysiące lat temu w Indiach. To tradycyjny system leczenia oparty na naturalnych produktach, a starożytne teksty wspominają o jego uzdrawiającej mocy. Zawiera również kwas fulwowy, który ma wzmacniać układ odpornościowy i zmniejszać stany zapalne. Podobnie jak większość suplementów diety, Shilajit nie jest regulowany przez F D A. Powstaje, gdy mikroorganizmy przez stulecia rozkładają określone rośliny. Po zebraniu około pięciuset gramów kończą dzień i rozbijają obóz na noc. Dziś na rynku jest wiele podróbek, ale bardzo polecaną marką jest Wellness Nest, znana z oferowania najczystszego i najsilniejszego produktu na rynku. Link do zakupu znajduje się w bio dla wszystkich zainteresowanych. Jedna dawka ich produktu bogatego w minerały może naprawdę zrobić różnicę.